Hejka wszystkim, z tej strony Kitek razem z naszą różową mufineczką. Co ty robisz? Czy ty doisz owce?
Chowam się za owcą.
Myślałem, że doisz różową owcę.
Nie.
Jak się...
Wow, jaka dziura.
Właśnie coś mi się tutaj nie podobało. Skąd się ta dziura wzięła?
Ktoś tutaj skaka?
Ej, wydaje mi się, że ktoś tutaj coś zepsuł. Ej, ktoś tu był?
Może, no. <gasps> Nie, nie gadaj.
Ej, czekaj, sprawdźmy, czy wszystko jest. Ej, może, że...
O, ja cię kręcę, czekaj, sprawdzam skrzynki.
Ej, teraz to się...
Pełna?
Nie, jest wszystko.
Pełna?
Dobra, ja wezmę sobie kilof przy okazji.
Jest okej, już się wystraszyłam.
Wiesz co? Jedzenia.
A może creeper?
A masz jedzenie?
Co?
A może...
Nie ma.
Ty, serio? Może... Gdzie ty jesteś? Mufinka!
No tu jestem.
Mufinka! Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Mam marchewki, znalazłam marchewki.
Nie widzę cię. Halo?
Tu jestem, tu jestem.
Nie widzę cię. Tu? Nie znajdziesz mnie.
Kitek, pacnę cię normalnie.
Au! Teraz ja cię pacnę.
Co ty robisz?
Ej, ciekawe, działa? Myślisz czy nie? Bo ja zaczarowałem.
To nie działa, już próbowałeś. Słuchaj, Kitek, co tu się w ogóle...
Nie działa. Zepsute. Zepsute to jest. Dobra, słuchaj, dzisiaj jest sprawa prosta, Mufinka, bo dzisiaj będziemy robić przygotowania wielkanocne.
Jak ty już...
Każdy lubi Wielkanoc, każdy lubi...
No i Wielkanoc, wiesz, z czym się kojarzy Wielkanoc?
Co? Z sklep mufinki.pl, gdzie można tak? Nie? To nie to. A, okej, to myślałem, że z tym się kojarzy Wielkanoc, że kupujesz prezenty na sklep Mufinki, a nie.
Nie. Aha.
Okej, dobra, to nieważne.
Nie. Chodziło mi o kwiatuszki, o te kwiatuszki.
A...
No bo wiesz, wiosna, Wielkanoc i tak dalej, to tak ślicznie. I ten śnieg już powinien stopnieć, chociaż cały czas on pada tak w kółko.
Słuchaj, co? Właśnie, czyli musimy pozbyć się już wszystkich bałwanów, bo przecież wielka...
No, gdzieś wiosna.
<gasps> To jest... Ej, ale poczekaj, a śnieg nam się nie przyda, Mufinka? Nie.
Ale po co?
Zobacz, wyobraź sobie, że potrzebujemy do tego wojny na śnieżki.
No? Pomóż mi odśnieżać, a nie tak gadasz.
Na śnieżki!
Na śnieżki nie.
Nie tak się robi, ja nie mogę, Mufinka, patrz, bierzesz łopatę i robisz tak.
No? Wow, to nie zniszcz nic tutaj.
Zobacz, i nie ma. Widzisz, tak się robi. I du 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 i po łopacie zepsuła się. I teraz masz śnieżki i robisz, rzucasz teraz na przykład w ciebie.
No brawo. Nie, ła!
Tak, jest, 3-0! Ha, ej, ała, ała!
No i dobrze ci tak.
O ty! A mogę?
Pomóż mi, wiesz to Kitek, ale, bo tu będzie taka nie rzucaj w golema!
A, dostał!
Golem, chroń się od niego.
Dostał! Dostał!
Kitek, poczekaj, skup się.
Jest! Ale dostał.
Kitek!
Co?
Skup się.
No, cześć.
Słuchaj, zanim pójdziemy sobie do mojej cukierni na jakieś jedzonko wielkanocne, to słuchaj, musimy zrobić tak, że musimy się pozbyć bałwanów, bo już nie mogą tutaj śnieżyć.
No. Ale to pasowałoby je chyba zamknąć w jakiejś zagrodzie, przecież nie będziemy ich ten.
Jestem za. To dawaj, dawaj.
Dobra, to szukamy teraz.
Ja tu odśnieżam.
<gasps> Tu widzę jednego. Dobra.
No właśnie mówię, bo ja to pójdę odśnieżać, a one będą tak w kółko, co?
Mufinka. Mufinka, chodź tu szybko. Zobacz, świnia przyszła z portalu.
Mateczko, świnko.
Co ty robisz?
Ciągnij ją, no!
Wypchnij ją.
O, ja cię kręcę.
O, przeszła. Ty, świnio, ty.
Kitek, pozamykaj wszystkie bałwany, bo jak...
Ej, a mogę bałwana trafić ze śnieżki?
W domu, patrz, tutaj je pozamykaj.
Mogę! I dobra, czy gdzie?
Tu je pozamykaj, słyszysz?
W naszym domu?
Tu. Tak, bo one jak ja odśnieżę, to one z powrotem mi tutaj naśnieżą.
A, czyli tutaj jest. Dobra, to weź tu zamknij, a ja lecę. Mam pomysł, jak je przetransportować. Będę je śnieżkami bił. Dobra, Mufinka, przynieś mi łopatę!
Dobra, idę do skrzyni szukać jakiejś... Czekaj, łopatę.
Tak.
Mam łopatę jedną. Dobra, jeszcze coś do remontu, żeby tutaj wstawić.
Dobra, teraz go tutaj tylko wepchnąć przez drzwi. Już idzie, jeden idzie, Mufinka. Prawie się udało. Tylko żeby się...
Dobra, czekaj, ja zaraz...
O, jest, wszedł sam! Zostawmy to. Jest piasek, a z piasku można zrobić te szyby.
Dobra.
I tu byśmy szyby wstawili. Dobra, szyby, pilnuj tych, ja przepalam na ten, na szyby.
Już? Gdzie ty Czekaj!
Ej, ucieka! Gdzie?
Już go biorę. Już biorę.
O nie! Źle! O tak.
Okej.
Dobra, teraz nie ucieknie. Kolejny. Pora na kolejnego. Widziałaś kolejnego, czy nie ma już? Te dwa są w zagrodzie.
Zobaczę na górze mieszkanka, znaczy domku naszego.
Myślisz? Nie, ja wyganiałem stamtąd tego bałwana.
Ale wolę się upewnić, bo tu cały czas jest śnieg.
Raczej go tam nie ma.
Ja cię kręcę, ile odśnieżania.
Ale jest świnia u góry, to ona tu robi.
Czekaj, jak to?
No świnia tu jest.
Świnie. <gasps> Świnio!
Ej, pokazać ci coś fajnego?
Matko, ile odśnieżania!
Ej, ja zawsze miałem coś takiego, nie wiem, czy ty widziałaś tak na filmach. O nie, no nie mogę tego zrobić, bo mi świnia przeszkadza.
Świnia, posuń się.
Weź ją, posuń, posuń ją, weź, no, no.
No sam se posuwaj świnię, Kitek.
To przesuń się.
Naprawdę, ty po prostu masz problemy.
Przesuń się, bum. O tak, uderzyłem ją i teraz już uciekła. Nie mogę tam wskoczyć, muffinka. A wiem jak.
Jak się robi łopatę?
O, patrzcie, w bardzo dużej ilości filmów zawsze tak jest, że oboje sobie siedzą na dachu tak romantycznie. I ja sobie teraz siedzę sam na dachu, bo jestem z mistrzem parkura.
A jak ty tam wszedłeś?
Patrz, chodź, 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 patrz, patrz, ja ci wytłumaczę.
Ja cię kręcę.
Tutaj jesteś, chodź, chodź do mnie, cofnij tu.
Gdzie? No?
Teraz robisz tak, skaczesz sobie tutaj, oj, przechodzisz sobie na ten płotek, wskakujesz na ten, na ten, a potem robisz takiego parkura, że tu wskakujesz, na shifcie, na kontrolu.
No? O, ja cię kręcę. Jakie ty rzeczy wymyśliłeś?
Dobra, inaczej, to ja może zrobię tak. Wejdź tutaj.
No poczekaj, pracuję nad tym.
Ja nie mogę. No tutaj musisz najpierw na niższy wejść, potem podskakujesz na wyższy. O, wejdź jeszcze. Ja nie mogę, muffinka! Proszę cię!
No już.
O, ten nie wejdziesz, musisz tutaj najpierw. Ustań, skocz na niego. Nie, pierw skocz, ja nie mogę.
Ej. Staram się!
Patrz, ja nie mogę, patrz, to jest proste. Wskakujesz tutaj, po czym wskakujesz wyżej, potem wskakujesz jeszcze wyżej.
No.
Jest, teraz skocz, odsuń się, o, skocz na ten blok.
Okej.
I teraz jesteś na dachu.
Wow, ale fajnie.
I teraz patrz, naciskasz sobie rączką, chodź tu.
Wow, widać tu nasz labirynt, co?
Chodź, chodź, chodź. Naciśnij sobie teraz, wyjmij łapkę i naciśnij prawym obok mnie.
Czekaj.
Łapkę, łapkę i prawym obok mnie.
Poczekaj, bo ja muszę śnieżki odłożyć, bo śnieżek mam strasznie wiele.
No nie, no nie, ja nie mogę po prostu mieć... No i teraz obok. I zobacz, i teraz tak sobie romantycznie możemy siedzieć elegancko.
O, jak słodko, tylko wiesz, chyba słońce zachodzi z drugiej strony, wiesz?
Widzisz? Ja nie widzę słońca. Mamy...
Ale już może zaszło.
<gasps> Muffinka! To się stało?
Co?
Nie wierzę.
Co?
Ukradli słońce! Nie ma go!
<gasps> Czekaj, Kitek, poczekaj, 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 ale zaraz.
Skrzynka tu jest. Ej, Muffinka! Jest skrzynka.
Au, spadło!
<gasps> Chodź tu, tu są rzeczy.
Ja tam mam z powrotem wejść?
Rzeczy tu są.
Ale gdzie?
No, na dachu.
Żartujesz, Kitek, czy ty w ogóle odśnieżasz, czy ty totalnie już mnie olałeś i się zająłeś głupotami?
Tajemnicza skrzynia. Ojeju. O matko. I gdzie ty jesteś?
No odśnieżam!
No ale ty nie chodź ze mną szybko.
Kitek, bo Wielkanoc nie przyjdzie!
Muszę ci coś pokazać, no. Chodź tu.
Zniszczysz Wielkanoc i zając nie przyjdzie.
Chodź, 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 chodź. Szybko. Ja nie mogę, ty nie umiesz skoczyć znowu, tak? O, i teraz na bloczek i do mnie szybko.
Nie.
Potem tutaj, tutaj musisz.
Sam pewnie zostawiłeś.
Dawaj.
Au, au, au.
<laughs>
Ja już się z tobą nie bawię, ja nie mogę.
Dobra, bo chciałem wam, patrzcie, w labiryncie jest masa świnek dalej do tej pory. Siedzą tam normalnie i czatują. Tam jest 20 świń, trzeba je wszystkie stamtąd wygonić. Muffinka, Muffinka, pora wygonić świnie.
Co? Ja odśnieżam, to jest ważniejsze.
Wiesz, ile tam jest świń w środku? Patrz.
To jest ważniejsze.
Patrz, ile tam jest świń w środku, ja ci pokażę.
A zaprowadziłeś wszystkie bałwany, już nie będą tu śnieżyć? Nie zaprowadziłeś.
Chyba tak. Ja nie mogę, i tu jest świń, chodź tu, muffinka, do środka.
Topię śnieg.
O matko, ale oni świńczą. Cały czas świń, świń, świń.
Abym miotacz ognia czy coś, to wtedy by bardziej zadziałało na odśnieżanie, no.
Ogień? Nie, wiesz co? Da się, masz rację. Wystarczy, że pochodnie postawisz.
A,
I jakbyś postawiła pochodnie, to zacznie... O, patrz, chodź, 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 chodź do mnie.
Serio?
I stawiasz pochodnie i w tym momencie śnieg dookoła, o, już topnieje jedna...
Ale tak totalnie dookoła, czy...
No, chodź, podejdź tutaj do mnie, widzisz? I uważaj!
Ja. Łomatko!
Pamiętaj, że to jest bardzo kruche, tutaj łopatą się nie opłaca.
Okej, dobra, to już wiem.
Tu raczej lepiej pochodnie stawiać mimo wszystko, muffinka. O, widzisz?
Dobra.
Odśnieżyło się. I to tak pomału bierzesz na przykład następną pochodnię, dlatego tu na przykład nie ma i stawiasz tutaj.
Ja.
I już powinno odśnieżyć tutaj te.
Dobra. Super.
Więc musi... <clears throat> Muffinka, ja to... Trzeba to zabudować, o nie.
Tak.
A widziałaś naszą cobblestoniarkę?
W sensie, że co?
W sensie, że tu stoisz, kopiesz i masz kobla.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. U pana Andrzejka, u Andrzejka, Andrzejek, tu.
Gdzie? U Andrzejka już jesteś, matka, kiedy jesteś szybki.
Tu jest. Tu jest Andrzejek, patrz. I tu sobie stoisz, tak?
No.
I sobie kopiesz kobla, ile byś chciała. I możesz sobie powiększać, to jest ile chciałabyś wyspa. Sobie powiększysz. I na przykład mam 11 kobla i buduję, o.
Ej, ale tylko kobla?
Tak, to jest tylko kobl, to jest taki generator kamienia, tak jakby.
A, bo to ten Andrzejek ci dał.
Nie, to nie Andrzejek, to lawa z wodą.
Aha.
Myślałeś, że Andrzejek robi kobla?
A, no tak myślałam w sumie.
Muffinka, no.
A jeszcze to odśnieżymy, bo już nie będzie.
Zepsułaś.
O nie, łopata.
Patrz, patrz świnkę, patrz świnkę, zobacz to na... Pum!
Kitek, przestań! O nie, moje schody donikąd.
<laughs> Ej, ale w ogóle czemu tu jest różowa owca? I w ogóle co tu się dzieje na tej wyspie? I mieliśmy robić przygotowania, a my biegamy po prostu...
Ja odśnieżam! Co się zajmujesz głupotami?
A, ja się głupota... Dobra, ja już też odcinam. I jeden, i drugi, i trzeci, i czwarty, i piąty, i szósty.
Kitek, bo zaraz musimy zjeść coś w naszej cukierni wielkanocnego.
No właśnie problem w tym, że my w ogóle nie skończyliśmy.
Przestań.
Co, no co? Zrzucisz mnie może z tego bloku?
Ciebie śnieżkami.
Uważaj, bo spadniesz. Jesteś bardzo na krańcu. Nie, o, o ty, chodź tu.
Przestań. Ła.
Patrz, parkour, parkour. O, Muffinka!
Ła! Tak, ty idioto!
Muffinka! <laughs> Złapałaś wodę? Muffinka, płyniesz tu?
Prawie, prawie.
O!
Panuję nad sytuacją, nie, jednak nie.
Spację trzymasz!
O, jednak nie.
Nie no, proszę cię, no żartujesz, chyba złapałaś wodę, no! Musisz się nauczyć tak po wodzie wpływać, patrz, idziesz tak i spację trzymasz.
No nie umiem.
Spacja cały czas musi być. Ja nie mogę.
O.
Muffinka! Ja, co się nie wydarzyło.
O nie, znowu jestem tam daleko.
O nie, najgorzej jak ona się teraz będzie mścić na mnie za to, co jej zrobiłem.
Ja cię kręcę, jak ja go zaraz pacnę, wezmę sobie łopatę na niego, to już nie ma patelni.
Mam nadzieję, że nie. O, a ja wezmę sobie te śnieżki, śnieżki i znowu. O, dobra, teraz nie ma ze mną szans. Szybko biegniemy do niej.
Biegnę.
Ona chyba tam się zrespiła, bo ona ma tam bloka. Dobrze myślę? Tak jest! O ty.
Aż ty!
<laughs> Nie dorzucasz. Musisz wyżej celownik dać. O nie, ej, przestań, przestań. Nie, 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 szybko, szybko, szybko. A, ograłem ją. Nie, o, nie dam się uderzyć. Tak, tak, na drzewko, na drzewko. Nie, nie, co jest ze mną?
Hehe, loser.
I co teraz? Masz śnieżki w głowę, w głowę i jeszcze raz w głowę. Ha, łatwo. Patrzcie, co zrobimy. Zaatakujemy ją z góry. Ona się tego nie spodziewa. Patrzcie, zrobimy takiego 360 skop. A tak, ucieczka, ucieczka, szybko, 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 szybko.
Ja cię zaraz, Kitek.
Teraz ją, o tak.
Ja cię chciałam zaprosić na śniadanie wielkanocne.
Nie ma, a, nie.
Czy ty zabrałeś marchewki? Przecież trzeba na Wielkanoc zabrać marchewki.
No a właśnie, dla zająca.
Ja cię kręcę, jeszcze tego nie zrobił.
Dla zająca, dla zająca. Ała! Czemu nie bijesz? Nie wolno, jest Wielkanoc, trzeba się, no.
Chodź, Kitek, idziemy, idziemy szybko do...
Ale posadź nowe, bo potem nam zabraknie.
No to posadź.
Bo więcej mniej sadzisz. No, Muffinka, no pomóż mi.
No posadź, ja nie mam nasionek.
No ja nie mogę, oszukuj mi. Jak? Marchewkę sadzisz i wtedy masz dwie marchewki potem.
Aha.
O, i już jest marchewka.
A to coś takiego dziwnego leży.
<clears throat> Co jest?
To.
A to zepsuta ziemia, zepsułaś.
A, okej, chodź, chodź Kitek, słuchaj, trzeba zrobić ciasto marchewkowe w naszej cukierni.
Nie da się ciasta marchewkowego.
Ale ja mówię ci, że się da.
Nie da się, nie da się. To jest oficjalnie.
Chodź, bo w cukierni Mufinki wszystko jest możliwe.
O matko. I my, i tędy pierwszy jak zwykle.
Trzeba tu więcej trawy posiać, słyszysz? Trzeba więcej trawy posiać, bo tutaj musi być tak ładnie wiosennie.
No nie, nie udało mi się.
Patrz, już zrobiłam, to jest ciasto marchewkowe.
Ciasto? Kiedy, skąd tu się to ciasto zrobiło?
No bo ja specjalnie pracowałam, żeby na Wielkanoc było.
O matko, ale pyszne, ja nie mogę. Ej, Mufika, mogę mieć coś takiego, bo chciałbym zgłosić to, że świnie ci tam biorą i za tym.
No.
Świnie, tu słyszę świnie. Z tamtej strony, strasznie.
Ale ja, Kitek, chciałam sobie usiąść przy śniadaniu wielkanocnym, a ty naprawdę jesteś taki...
A no to chodź, tutaj tu siądziemy, patrz. Ale Mufika, wiesz o tym, że się prawym je, a nie bije się lewym.
Ja cię kręcę, jaki ty jesteś niemiły.
Prawym się zjada po kawałku, jak się jest głodny.
A.
A ty zniszczyłaś ciasto, chciałem ci powiedzieć, więc bardzo nieładnie się zachowałaś. Jestem zawiedziony twoim zachowaniem.
Prawym jadłam.
Nie, zjadłaś, zrobiłaś tak.
Tylko ja miałam chyba w ręku marchewkę.
O, tak, dobra, bo byłaś tak głodna, mówisz. <gasps> Skąd ty to masz?
Co to?
Skąd?
Mleczko?
Wytłumacz mi mleczko i tyle ciasta.
No bo ja to szykowałam na święta, żeby spędzić z tobą miło święta w mojej cukierni.
Na co? Aha! A, no, pyszne, pyszne bardzo masz ten, masz ode mnie marchewkę. Świąteczna marchewka i świąteczna sadzonka.
O, dziękuję. Czekoladowa? A to sadzonka.
Świąteczna sadzonka, świąteczną marchewkę i ode mnie dostaniesz piękny, świecący się kilof.
Wow.
Troszeczkę używany, ale lekko.
A ja?
Lekko używany.
Dobra, a ja ci też coś dam.
No, co mi dasz? Co?
Wiesz, co ja ci dam?
Tak, prezent, prezent, prezent.
Poczekaj, chodź. Chodź, coś ci dam. Chodź, chodź.
Jest, dobra. <clears throat> Gdzie jest prezent? Ja uwielbiam prezenty.
Dam ci, tylko chodź za mną, dobra?
No, idę, gdzie są prezenty?
Dobra?
Prezenty, prezenty, prezenty. O, tak, prezenty.
Uwaga, jesteś gotowy?
No, co jest? Co jest?
Trzymaj.
<clears throat>
Masz łopatę i odśnieżaj!
A to na razie wszystkim.
Pa!